Czy myślisz, że twoja historia to jest dobry materiał na film, bo o tym rozmawialiśmy?
Na science fiction tak.
<laughs> A na, no powiedziałabym, że science fiction to, to, to duże wyzwanie by było. Może dokument jakiś, który by pokazywał twoją historię, byłby ciekawy.
Nie no, osobiście wiem, że takie tematy były, że znaczy tematy takie, yy, yy, ludzie mówili, że, że, że to jest materiał na film czy coś w tym stylu. Yy, cieszy mnie to, no bo jednak yy, wiem, że yy, moja historia tam coś pokazuje, że nie warto się poddawać i warto walczyć, ale ja na tym jakby się nie skupiam, ja po zawodach wracam do domu i jestem tym samym chłopakiem, którym byłem i, i, i chcę walczyć dalej, chcę osiągać jak największe sukcesy w skokach, ale wiem, że to jest, to jest ciężka praca i to jest jak najbardziej potrzeba do tego czasu też.
No właśnie, a gdyby ktoś temu chłopakowi, jak mówisz, który wraca do domu, powiedział rok temu, że będzie brązowym medalistą Mistrzostw Świata w lotach i w Oberstdorfie, że będzie drugim zawodnikiem Pucharu Świata w Zakopanem, to co byś mu powiedział?
Co bym powiedział? Że żeby, żeby trenował, żeby, żeby walczył, bo, bo takie chwile no, są nie do zapomnienia. Ja wiem, że jeszcze się sezon nie skończył i na razie tym jeszcze jakby nie cieszę się tak bardzo. Staram się chodzić twardo po ziemi i, i wiem, że jest jeszcze jeden konkurs, także nie odpuszczam, bo jeszcze są loty i to mnie najbardziej cieszy i chcę tam też dobrze się, się pokazać. A później przyjdzie chwila na to, żeby odpocząć, nacieszyć się, powspominać sezon i lecieć dalej na kolejny sezon i, i ostro trenować.
No właśnie, zastanawiam się, czy jesteś w stanie powiedzieć, który moment tego sezonu był dla ciebie takim momentem, powiedziałabym, totalnie przełomowym. Momentem, od którego wiedziałeś, że teraz to już może być tylko lepiej.
Szczerze nie ma, nie ma takich, takiego momentu, w, nie wiem, wydaje mi się w, w, ogólnie w sporcie, że, że może być tylko lepiej, bo no, na moim przykładzie jakby nauczyłem się, że zawsze może być gorzej i, i nigdy nie ma, nie ma czegoś takiego, że może być tylko lepiej, tylko starać się trzeba, zawsze trzeba się starać, żeby było lepiej i wyciągać wnioski, jeśli coś jest, coś jest, idzie coś nie po twojej myśli, to trzeba z tego wy, wyciągnąć wnioski i, i robić tak, żeby było lepiej, a nie ma czegoś takiego, żeby powiedzieć, że może być tylko lepiej i, i już mogę odpuścić, tylko zawsze jest coś takiego, że trzeba walczyć.
Zastanawiam się, czy po tym sezonie, biorąc pod uwagę twoje wyniki i wszystko to, co się wydarzyło, masz żal do Stefana Horngachera, że odsunął cię od kadry?
Hmm. Żalu nie mam, bo wiem, jaka była moja sytuacja i wiem, jak, no jak, jak potoczyło się moje życie, jak, jakie też popełniałem błędy. Ja nigdy nie, nie będę mieć żalu do, do niego. Wiem, że mógł inaczej postępować, ale też wiem, że ja sam mogłem inaczej postępować. Ale na szczęście miałem takie osoby w życiu, że nie, nie pozwoliły mi się poddać i, i, i ten, ten żal jakby do niego odsuwać na, na drugi plan, a, a to, co było pozytywne, to, to mam zakodowane bardziej w głowie.
No właśnie, zastanawiam się, bo wiem, że nie mieliście okazji rozmawiać ze sobą w Oberstdorfie, były tylko krótkie gratulacje od y, trenera. Y, Czy chciałbyś jeszcze taką rozmowę odbyć, czy to już jest za tobą, idziesz dalej do przodu i myślisz sobie, co było, to było, teraz jest nowy rozdział i nowe, nowe wyzwania?
Myślę, że bardziej co było, to było i, i idę dalej. On teraz ma inne, inne cele w życiu, ja mam inne i mam nadzieję, że, że, że cieszy się, że, że dobrze mi idzie, że nie, bo po części tak jakby przez niego też dużo ja się nauczyłem, bo, bo to nie jest tak, że odsunął mnie od kadry czy coś w tym stylu i, i miał mnie gdzieś, tylko myślę, że może mieć tak z jednej strony trochę żalu, że nie, nie postawił na mnie bardziej, ale, ale co no, może kiedyś przegadamy, może nie, zobaczymy.
Może kiedyś przyjdzie i powie, wiesz, Andrzej, bardzo żałuję, że cię wtedy od tej kadry odsunąłem. Byłoby cudownie. Nie, nie przegadali. Z tego co wiem, nie, nie mieliście okazji przegadać sobie niczego, jeśli chodzi o, o tamtą sytuację, pyta Paweł Wilkowicz.
Nie, nie, ale ja myślę, że to jest, też to jest trochę wyolbrzymione, bo to nie było aż tak, że strasznie się nie lubiliśmy czy coś w tym stylu. Myślę, że to jest trochę też wyolbrzymione. My po prostu miał wtedy swoje cele, miał swoją grupę, która skakała dobrze. My odstawaliśmy, także no, ja wiem, jak wygląda życie, jak wygląda życie sportowca, życie trenera, także no, dlatego nie mam do niego żalu.
Bardzo często podkreślacie, w tym sezonie chyba szczególnie, choć wcześniej to także się mm, oczywiście zdarzało, ten duch drużyny, to, że kiedy zdobywacie drużynowe medale, nawet wtedy, kiedy skaczecie w konkursach indywidualnych, że bardzo się e, wspieracie. To też pomagało takiej osobie jak ty, która powraca do kadry, żeby się po prostu dobrze w tę grupę wkomponować?
Znaczy, no, bardzo fajnie jest e, usłyszeć miłe słowa od e, kolegów z, z, z teamu, w szczególności no, Dawida czy Kamila, Piotrka, no to, to są zawodnicy utytułowani i, i to jest na pewno takie motywujące, a wiem, że teraz ja mogę kilka takich słów do kogoś powiedzieć, także no, my staramy się być jednym wielkim teamem, Nie ma czegoś takiego, że są indywidualności. Nawet jak ktoś wygrywa indywidualnie, to i tak, tak cieszymy się jako grupa.
No to zastanawiam się, z czego ty się w tym sezonie cieszysz, Andrzeju, najbardziej?
Ja z, no na pewno z, z drużynowych medali na Mistrzostwach Świata, z drużynowych konkursów na, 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 w Pucharze Świata, no z, osobiście z mojego indywidualnego podium. A i, no i co, z moich przyjaciół się cieszę, cieszę się z rodziny.
No i cudownie. Świetnie to słyszeć, zwłaszcza że jak słucham także twoich wypowiedzi, które mówią, jeżdżę na zawody po to, żeby się dobrze bawić, to mam wrażenie, że ta, ten plac zabaw w Planicy jest tak wielki, że tam też czeka cię dobra zabawa. Mam rację?
No na pewno, na pewno tak.
No to czego się spodziewać po Andrzeju Stękale w Planicy? Na koniec jeszcze zapytam.
Szczerze sam nie wiem, czego się spodziewać, bo sam nie wiem, jak będę tam skakać. Na pewno dam się wszystko, no bo, no bo to są też loty, to jeszcze trzeba troszkę więcej się dać. I będę się właśnie dobrze bawić, bo jeżdżąc na zawody Pucharu Świata, no to jest jednak frajda dla mnie i, i wiem, że to jest dobry sezon, więc nawet jakby nie mam się czym przejmować, żeby mi coś gorzej szło, bo mimo wszystko i tak cały sezon podsumuję na plus.